Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Fraszyk i chciałabym dzisiaj pokazać, jak zrobić świąteczny stroik. Wykorzystam do tego celu gąbkę florystyczną, kawałki plastry drzewa. Ja, w moim przypadku są średnicy mniej więcej piętnastu centymetrów, ale możemy również użyć talerzyków, filiżanek. Mam tutaj również różnego rodzaju gałązki świerkowe, cyprysik, cis, sztuczne gałązki, jutę, różnego rodzaju bombki, sznurki, wstążki, suszone pomarańcze. W pierwszej kolejności musimy sobie dociąć gąbkę florystyczną mniej więcej do wielkości naszego plastra. Następnie przykładamy świecę, ja już to sobie wcześniej przygotowałam, i wycinamy sobie taki krążek, który najpierw przykleimy sobie świecę, a później obkleimy ją gąbką florystyczną, do której będziemy mocować nasze gałązki. Teraz przyklejamy nasze gałązki. Ja zaczynam od gałązek świerkowych i przyklejam je na, na dół, wkoło naszego wianka. Jak widzicie, klej nie zawsze od razu łapie, więc nie przejmujcie się tym. To jest normalne. I tak musimy obkleić sobie nasz cały wianek. Gdzieś się odklei, to przyklejamy sobie go jeszcze raz. O. Uważajcie, nie popatrzcie się, chociaż to zawsze się tak i tak się zdarzy. Jak skończymy obklejać dół na, naszego krążka, musimy tak to zrobić, żeby jak najmniej było widać naszą gąbkę florystyczną, nawet na pierwszym etapie. To teraz zaczynamy obklejać górę.
Też w taki sam sposób, żeby nie było widać gąbki florystycznej. Nasze gałązki mogą również zachodzić na świecę, nie przeszkadza to, będzie to nawet ładniej wyglądało, mogą wychodzić ponad przestrzeń. Tworzy to wtedy takie wrażenie trójwymiarowości. Przyklejamy tak w koło. Po zakończeniu zdobienia gałązkami przystępujemy do naszego właściwego wyzdabiania stroika. Ja użyję tutaj plasterka pomarańczy, orzechów, możecie użyć lasek cynamonu, wszystkiego, co Wam się tylko będzie podobało i co kojarzy się ze świętami. Szyszki, żołędzie, każdy, wszystko. Ja mam jeszcze tutaj taką śmieszną ozdobę, która wygląda jak kwiat bawełny. O. Małe bombki, serduszka, kokardy. Ja sobie wcześniej przygotowałam. Użyję do tego może nożyczek, dlatego jest to bardzo gorące. Mam również ostrokrzew. Akurat mam na, mogę go powbijać.
Tak wygląda gotowy stroik. Możecie go sobie postawić na czymś wysokim, na stole wigilijnym. Możecie również go sprezentować swoim bliskim. Składam Wam wszystkim najserdeczniejsze życzenia wesołych świąt, jak również szczęśliwego nowego roku.